Dzień dobry Państwu. Uf, jak gorąco, no ale taki mamy klimat. No i wszyscy mówią, że będzie gorzej. Będzie gorzej, ale jakoś tak nie za bardzo się do tego przygotowujemy. O czym właśnie w dzisiejszym felietonie. Temat tak zwanego, no dawniej to się nazywało globalne ocieplenie, dzisiaj to się nazywa zmiany klimatu, jest zabetonowany. Ludzie, którzy kwestionują wpływ działalności człowieka albo minimalizują wpływ działalności człowieka, jego <clears throat> wydechu, że tak powiem, <laughs> czyli tych wszystkich emisji, jak to się dzisiaj ładnie mówi, na zmiany klimatu, są uważani za tak zwanych płaskoziemców, ewentualnie tych, którzy noszą folię aluminiową na głowie. Ja bym Państwa zachęcał do zapoznania się z literaturą na ten temat, bo szczerze mówiąc głównym czynnikiem wpływającym na klimat na Ziemi jest nasze Słońce, którego aktywność nie jest stała i wiele, wiele tam jest różnych rzeczy, które no, można tutaj wskazać jako takie, które mają duże znaczenie na to, co się dzieje z naszą pogodą. Drugim czynnikiem bardzo ważnym jest aktywność wulkaniczna. I tu też no, mamy wiele przykładów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zrobiono nam z tego tematu oczywiście pałkę do tresury. Jedną z wielu pałek do tresury, dlatego uf, jak gorąco dzisiaj fala również tutaj u nas w Ontario, ale też w prowincjach preryjnych wcześniej, tornada, różne złe rzeczy pogodowe. No i wszystkich nas się straszy, że będzie jeszcze gorzej. Dawniej też nie było dobrze, też zdarzały się różne katastrofy pogodowe, zalewało nas, lasy płonęły i tak dalej, ale jakoś nie mieliśmy tej globalnej świadomości, więc trudno było porównywać. Ludzie szybko tam naprawiali, zapominali i żyli dalej. Dzisiaj oczekuje się od nas specyficznego podejścia, no, przestawienia się na te wiatraczki, na energię ze słońca i tak dalej, i tak dalej. Problem jest nie w tym, proszę Państwa, że ta energia jest jakaś tam zła, czy niedobrze. No, sam przyznaję się, jadę na kemping, mam baterie słoneczne, mam taki akumulator. Także i jest to w miarę sprawne, ten akumulator tam chyba 250 kWh, nie, to coś skłamię, ale ładuje mi się w 2 godziny. Przy pełnym słońcu oczywiście, jak słońce jest za chmurami, to trochę słabiej to wychodzi. No i właśnie chodzi o to, że te wszystkie nowe technologie na razie działały i działają w bardzo ograniczonym zakresie. Jednak paliwa tak zwane węglowodorowe są koniecznie nam potrzebne do życia w tej cywilizacji na tym poziomie, jaki teraz mamy.
Paliwa węglowodorowe, z których najczystszy bodajże jest gaz ziemny, ale są też inne paliwa, które potrafimy czysto spalać. Elektrownie węglowe mogą być zeroemisyjne. Można też ropę naftową specyficznie uzyskiwać z niej energię, tak bym to nazwał. Więc jest tutaj dużo różnych technologii, dużo różnych możliwości. Niestety zapędza się nas no, bacikiem w jedną ścieżkę, a ta ścieżka może być po prostu katastrofalna, bo nasza cywilizacja, jak kania dżdżu, potrzebuje prądu, energii. Nie tylko elektrycznej, generalnie energii. Żyjemy na takim poziomie, że brak tego po prostu zmniejszyłby naszą populację, bo byśmy się wzajemnie pozabijali albo poumierali z głodu, wycieńczenia, pragnienia i tak dalej. Proszę Państwa, ten przydługi wstęp jest po to, żeby powiedzieć wprost, że rządzą nami idioci. Rządzą ludzie, którzy, to znaczy to jest też skomplikowane, bo to są idioci, którzy się popierają naukowymi badaniami, oczywiście wybiórczo, a do tego jeszcze jest cała kwestia finansowania tych badań, tak zwanej nauki i finansowania przez ludzi, którzy oczekują określonych rezultatów. I dostają te rezultaty, a efekt jest taki, że politycy później, właśnie ci oberpolitycy zrzeszeni w jakichś tam forach ekonomicznych i tak dalej, twierdzą, że nie, no planeta tego nie wytrzyma i tak dalej, musimy tutaj redukować. Oczywiście redukować nie, u nich oni tam latają sobie różnymi odrzutowcami prywatnymi, my tylko samolotami tak zwanymi bydlęcymi. No ale to właśnie te bydlęce stanowią problem, a nie ich tam, nie, super odrzutowce na 15 osób. No i cóż, jest to jeden z elementów konstrukcji tego nowego, wspaniałego świata, tylko tak jak mówię, on jest dosyć niebezpieczny, dlatego że na przykład przestawia się nas na samochody elektryczne. Ja już pomijam fakt, ja zachęcam Państwa do szukania, do własnych peregrynacji w informacjach, które są dostępne dla każdego, że samochód elektryczny, ktoś tam to bardzo ładnie wyliczył, jest o wiele, ma większe emisje doatmosferyczne niż taki diesel eksploatowany powiedzmy przez 8 lat. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o wydobywanie surowców na baterie. To wszystko ma emisyjność, że tak powiem, to znaczy przy tym wszystkim ulatniają się gazy, no i zazwyczaj zresztą tam <laughs> pracują diesle przy tym. No a do tego, proszę Państwa, bateria, którą się do tego samochodu składa, nie jest źródłem energii, tylko jest czymś takim jak bak na paliwo w naszym samochodzie. Ta skrzynka ze stali, która tam niewiele kosztuje w sumie. No to jest ta właśnie bateria taka wysoko zaawansowana technologicznie.
I znów z tą baterią trzeba coś później robić, nie wiadomo do tej pory, jak tam się będzie je później utylizować. No i to wszystko kosztuje i to wszystko tworzy te emisje. Także jeżeli się porówna samochód od rudy żelaza do kiedy idzie do huty na przetopienie, to okaże się, że emisyjność takiego grata, którym jeździmy, dieslowego, może być mniejsza niż tej super, nie będę tu nazwy wymieniał, bo tych samochodów elektrycznych jest teraz coraz więcej, również firm. I niż właśnie tego rodzaju samochód elektryczny, który w ciągu swojego żywota no, popełnił te emisje do atmosfery. Ale to jest tylko jeden z takich przyczynków, bo jesteśmy świadkami takiego maltuzjańskiego podejścia, czyli ojej, co to będzie, co to będzie. Proszę Państwa, no, my jesteśmy gatunkiem, który się przystosowuje, a w dodatku rozwijamy nowe technologie. I tak jak tam przewidywano w wieku XIX, że jeżeli w Londynie liczba ludności będzie się zwiększała tak i tak, no to miasto utonie za przeproszeniem w końskich odchodach, no to tak się nie stało, bo zmieniły się technologie, prawda? I to samo jest dzisiaj. Też się zmieniają technologie. Możliwe, że będą technologie nuklearne. Już są technologie nuklearne tych małych reaktorów, które są bardzo obiecujące. Jest wiele, wiele różnych rozwojowych rzeczy, tylko proszę nam ich na siłę nie wciskać jak ulęgałkę, bo to fajnie, że mamy elektryczne hulajnogi, to fajnie, że mamy elektryczne rowery, motorowery. No wszędzie tam, gdzie to ma sens, to oczywiście należy z tego korzystać. Natomiast, proszę Państwa, no jeżeli przestawimy się na samochody elektryczne, to po pierwsze proszę sobie tak uruchomić wyobraźnię. Co będzie, jak tutaj u nas będzie minus 40, minus 30 w Toronto, jak będziemy mieli korki na 401, te samochody tam siądą i mają Państwo do wyboru albo zamarznąć, albo się grzać, no ale jak się zagrzejemy, to ten silnik później nie ruszy. Trzeba to będzie jakoś, nie wiem czym, odciągać. No straszne rzeczy, straszne rzeczy. A jak siądzie ta sieć energetyczna? No bo przygotowujmy się do zjawisk, które wiadomo, że nie nastąpią, tylko nie wiadomo kiedy. Proszę Państwa, sieć energetyczna w ogóle w Ameryce Południowej jest na granicy. No, sami widzieliśmy, ci wszyscy z nas, którzy tutaj byli, żyli w tym okresie, kiedy przez 3 dni nie było prądu, co się dzieje. A jak nie będzie prądu przez 3 tygodnie, a pół roku, a tak może być. I właśnie naukowcy ostrzegają, że impuls elektromagnetyczny, który nie musi pochodzić z bomby atomowej, bo bomby też go robią, również na zamówienie są takie, które specyficznie robią impuls elektromagnetyczny po to, żeby przeciwnikowi, że tak powiem, infrastrukturę wyłączyć.
Jest ze Słońca. Były takie przypadki w Quebecu. W Quebecu 6 milionów ludzi nie miało prądu właśnie przez impuls elektromagnetyczny, przez tą jakąś tam protuberancję wyszła ze Słońca, te cząsteczki naładowane, bla, bla. No i spowodowały to, co spowodowały. I jeszcze wtedy, w latach 80. w Quebecu, nie byliśmy tak uzależnieni od prądu, jak jesteśmy dziś. A jeżeli będziemy jeszcze bardziej uzależnieni, to znaczy nasz transport będzie od tego uzależniony, no to kaplica. I to nam fundują ci wszyscy właśnie fantastycznie uśmiechnięci idioci, którzy mówią o globalnym ociepleniu, o tym, żebyśmy tam obarczyli podatkiem. Nawiasem mówiąc, te wszystkie rzeczy, które państwo robi w tym zakresie walki z klimatem, <laughs> klimat musi zwyciężyć, bo klimat ma mniejszą administrację. Także to, co państwo robi, to po prostu zabiera nam, dodatkowo nas opodatkowuje i przemiela, przetwarza te pieniądze w sposób najbardziej marnotrawny, jaki można sobie wyobrazić. Oczywiście jest wiele mechanizmów, pociągnięć, które można uczynić, żebyśmy zachowywali się bardziej gospodarczo, ekonomicznie, moralnie. To znaczy nie używali rzeczy, nie marnowali rzeczy, bo marnotrawstwo mamy olbrzymie, poczynając od marnotrawstwa żywności. Ale mamy również marnotrawstwo właśnie energii, mamy również marnotrawstwo paliw. Wszystko da się optymalizować, wszędzie da się szukać oszczędności pod tym względem i bardzo dobrze, bo czemu nie? Życie jak Basza wcale nie jest takie ciekawe. Właśnie ciekawe jest brać z życia i używać tyle, ile potrzeba. Natomiast jesteśmy właśnie świadkami tego ekologicznego bolszewizmu, czyli zapędzania nas w ten kanał, w tę klatkę, która ma niby pozwolić Ziemi odetchnąć, planecie odetchnąć i spowodować, że będziemy mieli mniejsze katastrofy pogodowe, że będzie, nie wiem, mniej burz, mniej cyklonów, mniej tego czy owantego. Proszę Państwa, kończąc, powiem tylko, że przecież na wszystkie te rzeczy można się przygotować. Nawet w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego w Stanach Zjednoczonych są takie problemy z tornadami? No bo się buduje tak, jak się buduje. Gdyby się budowało tak jak w Europie, to by było trochę inaczej. No teraz tam zaczynają mówić, że tam dachy muszą być na taką i taką siłę wiatru, a nie inną. To wszystko jest kwestia, no właśnie, rachunku ekonomicznego. I tu proszę sobie popatrzeć na te wszystkie przewody, które nam w tych super naszych megapolis wiszą nad ulicami, jak w naszym mieście Mississauga, w którym buduje się 70, 60, 50 piętrowe wieżowce, a przewody wiszą jak nie przymierzając, nie obrażając nikogo, w jakiejś Sri Lance czy na indyjskiej wiosce. Tyle na dziś. Proszę Państwa, zachęcam właśnie do tego, żeby myśleć, do tego, żeby szukać, do tego, żeby, dawniej się mówiło, szukać dziury w całym. Nie wierzyć na słowo. Proszę nie wierzyć na słowo. Dzisiaj jest to bardzo ważne i proszę kwestionować te rzeczy, bo oni chcą, żeby Państwo wierzyli na słowo i oddawali pieniądze bez krzyku, bez niczego, po prostu oni, bo oni sięgają do kieszeni, zabierają te pieniądze. Trzeba krzyczeć. Nadszedł taki czas, dlatego że żyjemy w czasach rewolucji. No i cóż, czy chcą Państwo być rewolucjonistami, czy chcą Państwo żyć w świecie, a zwłaszcza Państwa dzieci, Państwa wnuki, w świecie, w którym nie ma wolności, nie ma swobody i jacyś idioci ustalają reguły tego życia. To przecież bezsens. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor.